Jeden z widzów tutaj się wyraził, a tak w ogóle to buenas tardes, por supuesto. Jeden z widzów się tutaj wyraził, że Hiszpania może być mniej interesująca dla widzów, ponieważ mniej o niej mówię na kanale, czy coś w tym stylu. Właśnie dlatego postanowiłem dołączyć Hiszpanię, bo to jest Hiszpania jest taki kraj, na którym ja się trochę znam. Nie tyle, ile na innych, o których tutaj mówię, ale chcę ją dołączyć, dlatego że Hiszpania, zacząłem o niej dużo myśleć ostatnio i stwierdziłem, że jest bardzo wiele powodów, żeby się historią Hiszpanii zająć bardziej dokładnie niż i nawet szybciej niż na przykład Chinami czy Rosją i zaraz wam powiem dlaczego. A tak przy okazji mam tutaj prawidłową Hiszpanię z flagą Bourbonów, a tutaj kupiłem kiedyś na stoisku i nie wiadomo czemu był frankijski czarny orzeł z czasów Franco, a tak wygląda prawidłowa flaga Hiszpanii. Także później szukałem prawidłowej. I słuchajcie, Hiszpania jest krajem, który jak najbardziej warto zrobić z wielu powodów. Pierwszy, zrobić tą historię Hiszpanii bez mitów dosyć wcześnie, dosyć niedługo. Po pierwsze, dlatego, że historia Hiszpanii kiedyś była bardzo często porównywalna z historią Polski, a obecnie, w obecnych czasach jest to rzadkie zjawisko, co jest bardzo niedobrze, dlatego że Hiszpania ma akurat oczywiście po utracie swoich kolonii, posiadłości włoskich, posiadłości niderlandzkich, nie mówimy o dawnych czasach, mówimy o utracie Filipin i Ameryki Południowej, Meksyku, Hiszpania jest krajem o podobnej kubaturze jak my. Jest też o podobnej historii jak my. W przeciwieństwie do większości krajów zachodnich, bardzo długo, także po II wojnie światowej, tkwiła w dyktaturze. Tam jest takie samo alergiczne podejście do prawackości, jak u nas do lewackości, ze względów historycznych. Podobieństwa są zdumiewające, jeżeli chodzi o Franco, centralne planowanie i naszego Gomułkę na przykład. No, podobieństwa są nieprawdopodobne, ale także wcześniejsze sprawy. Przede wszystkim Hiszpania kiedyś naprawdę, kurde, rządziła światem, ale jej imperium jest bardzo dziwne. Jej imperium hiszpańskie jest takie trochę zdobyłem i teraz chwała, la gloria de España! Jakby to załatwiał sprawę i budujemy kościół. No to tak nie, tak imperium się nie utrzyma. Imperium musi mieć handel, musi mieć jakiś pomysł na biznes, musi mieć przemysł. Tego wszystkiego nie było. Jak było cięcie drzew, wycięli wszystkie drzewa. Hiszpania jest taka opustoszała nie tylko dlatego, że ona jest taka pustynna, ale też dlatego, że ona jest, nie psuj mi humoru, mówiąc tutaj o tym głupim Wielomskim, nawet jeżeli ma rację. Hidalgos rzeczywiście gardzili handlem, ale nie gardzili podbojami. I to ta drobna szlachta, zwłaszcza baskijska, Baskowie wszyscy się uważali za szlachciców. To jest ciekawe, słuchajcie, jak naród, który tworzy duży, większy naród, się wszyscy uważają za szlachciców. To tak jakby wszyscy Mazowszanie byli szlachcicami.
Dzięki temu oni tworzyli tą liczną szlachtę, więc Hiszpania nie miała tak bardzo licznej szlachty jak my, ale się stworzyło takie wrażenie, ponieważ Baskowie uważali się wszyscy za szlachciców. O tym warto pamiętać. No i oni ruszyli, oni zrobili to, co szlachta powinna robić, czyli ginęli za bzdurne rzeczy i rozwijali imperium, czyli gdzieś tam jeździli, konkwistadorowali i to jest fajne, nie? I han conquistado i tak dalej. Pytanko zaraz. Druga, jest jeszcze taka preguntas más después. Preguntas después, más tarde. Por favor. No i teraz słuchajcie, przede wszystkim jest też to, że Hiszpania właśnie miała taki styl imperium, jak się mówi, że to był taki nowożytne imperium starożytne. Właśnie przez to, że ono było takie rolno, chwalebno, militarno, religijne, a nie miało tego pierwiastka handelkowego. W związku z tym to jest taki kraj, który zachował kształt starożytnego Rzymu w pewien sposób na wiele wieków do przodu, a jednocześnie mówimy o kraju, który wymyślił nowoczesną administrację. Taki zabawna rzecz. Hiszpanie byli mistrzami administracji. Te ich rady, consejos, które utworzył Felipe II, Filip II, to jest majstersztyk. Poza tym jeszcze oni zrobili coś takiego, czego nikt nie robił poza starożytnością, czyli świętsi od papieża dosłownie. Była jakaś tam inkwizycjon, a oni sobie przyszli i władcy Hiszpanii ukradli tą inkwizycję i przerobili instytucję kościelną na państwową, udając, że interesy są zawsze zbieżne, chociaż nie zawsze były. To jest niesamowite. Oni też kopnęli tak naprawdę klechów w tyłek, tylko na innej zasadzie. Połknęli ich. To jest bardzo ciekawe. Kolejna rzecz, Hiszpania jest w środku pusta. Rejony wokół Saragosy, rejony wokół Madrytu to są jedyne dobrze zamieszkałe regiony. Reszta Hiszpanii jest w zasadzie pusta. Hiszpania jest tylko zamieszkała po obrzeżach. Więc jest to kraj typowy nastawiony na ekspansję na zewnątrz. Bardzo dziwne ustawienie, bardzo nietypowa sytuacja. Miejscami jest jak na Syberii. Takie mało, troszkę tam między Pirenejami a Zaragosą jest takie miejsce, gdzie prawie nie ma ludzi. Dlatego tam było tak łatwo było tam partyzantkę uprawiać. Po prostu się przytulić do jakiegoś kamlota i tyle. Niesamowity kraj, ogromnych możliwości, bardzo często trwonionych, ale jednocześnie kraj nadziei. Poza tym jest kolejny, a dzisiaj kraj niezwykle sympatyczny i warty odwiedzenia i w ogóle ja tam chciałem się przeprowadzić, tak nie wiem, czy wam mówiłem, ale chciałem się przeprowadzić do Hiszpanii. To jest jedyny kraj poza Wielką Brytanią, do którego chciałem się przeprowadzić, mimo że teoretycznie bardziej lubię Holandię i Francję i Niemcy, a tutaj jednak Hiszpania i Wielka Brytania były takimi krajami, do których się chciałem przeprowadzić. Także Hiszpania jest krajem niezwykle sympatycznym do życia. Oczywiście na pewno jest męcząca biurokracja i jak ktoś jeździ samochodem, no mandaty stanowią obecnie formę opodatkowania. Ale generalnie Hiszpania miała mnóstwo też tych tradycji oświeceniowych, renesansowych. To wszystko jest niedocenione, dlatego że u nas w Polsce mimo te takie momenty, kiedy ludzie o poglądach progresywnych, o poglądach liberalnych się interesowali Hiszpanią, się w Polsce skończyła w zasadzie z Joachimem Lelewelem niestety. On robił te paralele dziejów hiszpańskich i polskich. No i właśnie w związku z tym, tym bardziej warto, bo u nas niestety, ale hiszpańska, polskojęzyczna literatura dotycząca Hiszpanii, z wyjątkiem tekstów oczywiście tłumaczonych, jest niestety folwarkiem takich różnych Wielomskich, takich różnych, jak się nazywa ten drugi, ten co napisał dużo tych książek o Franco. To nie są książki, które da się czytać. Ta cała liberalna część Hiszpanii, ta cała anarchistyczna część Hiszpanii, ona jest totalnie nieodkryta, ona jest totalnie ukryta. Niestety się pisze o tych debilnych różnych tam karlistach i innych skarlałych. Nie pisze się o fajnych rzeczach, nie pisze się trienio liberal, o rządach liberałów, które zostały przez Francuzów zdławione, mimo że to Francja zawsze była ta bardziej, no ale to była Francja Ludwika XVIII, prawda? Ale zawsze to Hiszpania, zawsze to Francja była bardziej liberalna, a nawet nazywano liberalnych Hiszpanów, takich hiszpańskich liberalizm nazywano afrancesados, czyli sfrancuziali, prawda? Zubiński, o Zubińskiego mi chodziło, nie o Bartyzela, fuj. Bartyzel, tfu, nawet zmarzę to obrzydliwe nazwisko. Chodzi oczywiście o Zubińskiego, Zubiński. Także oni po prostu traktują w Polsce Terlikowski też, Bitwa o Madryt. Hiszpania stała się zakładniczką, ten wspaniały kraj, który jest taki fajny i gotowy. Oni mają niedobrą dla Polski politykę w Unii Europejskiej, ale to tym bardziej, bo oni chcą wskoczyć w tą dziurę po Brytyjczykach i tak dalej, ale są podobnego rozmiaru, nas rozumieją i to wszystko by można jeszcze odkręcić. No ale to się trzeba zainteresować. To trzeba, żeby ludzie o mentalności nie dinozaurowej jak Wielomskiej, tylko ludzie myślący się tym zainteresowali i odkryli, jaka Hiszpania jest pełna. To jest kraj, który ma problemy teoretycznie budżetowe, a mimo to jakoś funkcjonuje. To jest kraj, który ma największy metraż mieszkań na jedną osobę. To jest kraj, w którym Mamisitas są tak daleko, że tak powiem, posunięte, że jest mieszkanie z rodzicami, nie jest to poczytane jako hańba, bo tam indywidualizm jest rozbuchany, ale nie aż tak jak na przykład w Belgii czy Francji. Także to jest, tak, oczywiście stosunek do wojny na Ukrainie Hiszpanów jest dobry, tak. I w ogóle Hiszpanie są też tacy dumni, zadziorni, tacy jak my, a jednocześnie wydają się bardziej korzystać z życia i nie chodzi tylko o klimat. Są wbrew pozorom dosyć dobrze zorganizowani, tylko ten porządek jest taki, na przykład jak to zauważyli ludzie, którzy dużo podróżowali po Włoszech i Hiszpanii, że teoretycznie to Włosi mają te wszystkie samochody, industria i tak dalej, sviluppo industriale, ale z drugiej strony jak ma przejechać furgonetka i są zawalone jakieś tam krzesełka na ulicy, stoją za bardzo, to Hiszpanie to ciach, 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 ciach i już przejeżdża furgonetka, a Włosi to tam wielka kłótnia i nic się nie dzieje, więc dobra. Także tyle, także uważam, że Hiszpania jest fascynująca, właśnie trzeba tą rekonkwistę, też normalny człowiek, czyli ja na przykład, będzie opisywał te konkwisty, rekonkwisty i tak dalej, żeby się temu naprawdę przyjrzeć jakoś tak normalnie, a nie z tymi wszystkimi, że albo stoję po stronie tych z krzyżem na gębie, albo przeciwko, tylko tak normalnie, no. Bo to jednak to, co oni zdziałali, no to jest najbardziej robiące wrażenie imperium w dziejach, dlatego że, a nie brytyjskie, dlatego że brytyjskie imperium to było taka kropla Brytyjczyków w Indiach na przykład, a Hiszpanie zrobili ze swojego materiału genetycznego indiańskiego kompletnie nowe kraje. Co robi w ogóle wrażenie na mnie, chociaż ja uwielbiam Wielką Brytanię i tak dalej, ale to robi o wiele większe wrażenie niż British Empire. No ale także tak to wygląda. W Hiszpanii ksiądz kocha, w Polsce kocha Hiszpanię, tak, tak. I to już zauważył Napoleon. Myślał, że będzie z klerem hiszpańskim się dogada, a się okazało, że kler hiszpański jest patriotyczny właśnie. No. Dobra, jakie pytanie miałeś, państwowiec? Zresztą to takie hiszpańskie nazwisko, hiszpański nick bardzo. Tak, Hiszpania jest lubiana w swoich byłych koloniach, co nawet Brytyjczykom nie zawsze się udaje. A co dopiero, nie wiem, Belgom w Kongo <laughs> albo Niemcom w Namibii. Czy o Królestwie Aragonii? No tak, oczywiście też będzie.
Tak, no wszystko będzie, będą opisane wszystkie te królestwa i ja się bardzo cieszę, bo to będzie taka przygoda intelektualna dla mnie też, bo ja Hiszpanii, tak jak mówię, znam się, bo się znam na Europie Zachodniej generalnie i się uczyłem wszystkich tych dużych języków zachodnich i czytałem po hiszpańsku i tak dalej. I mam dużo książek, nie tylko te, co tam wam pokazałem w innym filmie, ale dużo więcej jeszcze na półkach Hiszpanii. Także to będzie fajna sprawa, będę mieć wreszcie solidny taki dryg, żeby to wszystko ruszyć, żeby to wszystko przejrzeć jeszcze raz dokładniej. Dodatkowo no, to będzie taka przygoda intelektualna, dawno takiej nie robiłem od czasów, kiedy się interesowałem Azją tak głębiej, to nie robiłem takiego. To przygoda intelektualna, czyli mówiąc językiem Bartosiaka, peregrynacja mentalna. Także no, o stosunkach z Marokiem oczywiście też. Troszkę może za duży. Tam nie ma za dużo, wiecie co, tam nie ma problemów za dużego socjalu, bo na przykład socjal dla rodziny, dodatki dla rodziny, takie różne becikowe 500 plusy, to tego jest bardzo, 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 bardzo mało właśnie. Co tam jest, dlatego dzietność nie rusza z miejsca. To jedna z przyczyn. Druga rzecz to jest pewnie taka zbytnia mobilność, bo oni żyją po obrzeżach swojego kraju. Środek jest niezamieszkały, jak już mówiłem, oni wszystkie to han sacrificio los árboles de España para construir las armadas i tak dalej, contra la Inglaterra i tak dalej. To jest ten problem. Poza tym socjal tam nie jest za duży, tam jest za duże są wydatki budżetowe, budynki, lotniska, aeropuertos ich są wyjątkowo wypaśne. Hiszpanie chcieli tak jakby za jednym zamachem wszystko przebudować z tego frankijskiego syfu z czasów Franco. Ja mimo, że jestem lewicowy, nie przepadam za Katalonią. Ja też nie przepadam za Katalonią. Byłem tam i byłem podczas tych 2013, podczas tych protestów i nie przekonywały mnie one wcale, chociaż nagrałem o tym film i nie jest prawdą, że na moim kanale nie ma sporo materiałów o Hiszpanii, bo jest dużo materiałów o Hiszpanii, tylko że one były podejmowane kiedyś częściej. Zobaczcie sobie Catalans Want to Vote. To jest taki film, który zrobiłem. To jest jeden, zrobiłem tylko w życiu dwa dokumenty i jeden jest o Hiszpanii, o Katalonii, a drugi jest o Kopenhadze. Także byście się nie spodziewali, nie? Byście myśleli, że Szwecja czy Francja. Właśnie nie. Właśnie nie. Także nie jestem przeciwko temu. Zresztą to jest nierealne, dlatego że oni idą do wyborów, 55% idzie do wyborów, tam przy urnach 70% jest za oderwaniem i co z tego, jeżeli powinni przyjść Wszyscy to jakby wszyscy przyszli, to jest 85% przeciwko oderwaniu. Poza tym jest jeszcze ta kwestia, że jak mamy wszystkich mieszkańców ludzi w Katalonii, to mamy, słuchajcie, coś takiego, że mamy, ach, jak to się nazywa? No, procentów, prawda? Procentów mamy 75% ludzi, którzy mówią po katalońsku, po katalan, a po castellano, czyli po kastylijsku, czyli po ogólnohiszpańsku mówi 90 kilka procent. Czyli ten rejon Katalonia jest o wiele mniej kataloński, a bardziej hiszpański niż się wydaje. Więc nie ma to po prostu sensu. Oni czasem bawią się w takie głupoty, w hotelu się udawali, że nie rozumieją kastylijskiego, albo rozumieli oczywiście, ale odpowiadali po katalońsku. Na tyle to jest podobne, że kumałem, ale jest to trochę dziecinne. Więc poza tym inaczej niż Szkocja w ramach Wielkiej Brytanii, Katalonia nie ma. Hiszpania to jest kraj unitarny, a nie kraj federalny albo jakiś taki ze specjalnymi statusami. Szkoci mają zagwarantowaną prawo do oderwania się, do dyskusji nad tym, a Katalończycy nie. A mimo to nawet Szkoci jakoś nie chcą się oderwać od Wielkiej Brytanii, chociaż się w Polsce lubi o tym gadać, bo w Polsce dominuje jakiś kretyński zespół zemsty na nich, bo nie chcą za nas płacić i woleli Brexit niż płacić na nas w ramach Unii Europejskiej. No co zrobić? No. Hiszpania jest mega ciekawa, jest dużo ciekawsza niż myślicie i będzie tego bardzo dużo, będzie hiszpańskie oświecenie. Fantastyczne rzeczy są w Hiszpanii do omówienia. Także Hiszpania jest krajem, który trzeba odwojować koniecznie z łapsk konserwatoli i innych takich, co głupoty tam piszą o tym Franco i tak dalej i cały czas o tych karlistach w XIX wieku i o tych Franco i tak dalej, a nic nie piszą o dużo ciekawszej i dużo bardziej pożytecznej tutaj dyktaturze Primo de Rivery na przykład i Rivery i nie piszą o liberales. Po raz pierwszy świadomie nazwali się partyjnie, prawda? Bo dawniej liberal to było po angielsku czy po niemiecku to było swobodny, że wszyscy razem, czyli Hiszpania jest ojczyzną liberałów de facto w pewnym sensie, bo Nazywali się na przykład książę Brunszwicki, któryś tam Ferdynand, coś tam von Braunschweig-Wolfenbüttel był uważany za liberal, dlatego że szlachta i mieszczanie zasiadali razem w teatrze, nie było lóż dla arystokracji, to było liberal. No i faktycznie to jest liberal. Washington mówił w 1790 którymś tam mówił o tym, że ludzkość w swojej masie, the mankind is becoming more and more liberal i nie patrzy się już na etykiety, tylko bardziej na zachowanie ludzi w sądach moralnych nad ich postępkami. Natomiast użycie słowa liberalny w stylu, w formie czysto politycznej, jako ruchu politycznego, to rzeczywiście są hiszpańscy liberales z 1807-8 roku. Ci, którzy później mieli coś do czynienia, próbowali wskrzesić liberalizm, mimo że został on zohydzony przez obrzydliwą okupację napoleońską, w której my niestety też maczaliśmy nasze krwawe paluchy. Warto o tym pamiętać, że my pamiętamy Somosierrę, a są widoczne ułańskie czapy i szwoleżerskie właściwie czapy i powieszeni chłopi za niby tam partyzantkę i to wszystko na swoich płótnach uwiecznił i na swoich rysunkach uwiecznił oczywiście ten wielki malarz, jak on się nazywa, o Jezus. Ojeju, jeju, jeju, no oczywiście zawsze się pamięta, a teraz jak trzeba się to powiedzieć, to się nie pamięta. Francisco de Goya oczywiście. Francisco de Goya umieścił właśnie te rysunki, gdzie polscy szwoleżerowie często wieszają właśnie. To właśnie nie tylko francuscy huzarzy, ale też polscy szwoleżerowie niestety wieszają hiszpańskich chłopów i się nad nimi pastwią. Bo często my wierzymy, zdaje się, że jak były legiony polskie we Włoszech, to one miały bardzo wysokie morale i tam Polacy, żeby nie było, że znowu ojkofob, ojkofob. Nie, nie, nie. We Włoszech legiony polskie zachowywały się lepiej niż Francuzi. Pozwalali sobie na znacznie mniej. Poza tym ożywiało ich to, że mają hymny Wybickiego, wysokie morale, dużo sympatii do Włochów, jako też do takich, co ojczyzny nie mają do końca, bo Austriacy ich tam męczą. Natomiast niestety w Hiszpanii nic takiego nie było, więc tym bardziej warto troszeczkę, tak, tylko Goya pisze się przez Y, nie? Francisco de Goya. Właśnie. Poza tym właśnie to, że Francisco de Goya przez ten atak francuski zmarł w odosobnieniu i w zapomnieniu, przez atak francuski wybitny Luigi Boccherini, który komponował w Madrycie, też To Włoch, ale właśnie to, że hiszpańska muzyka była totalnie inny, był hiszpański barok, muzyka XVIII-wieczna hiszpańska totalnie inna niż coś innego, niż włoski styl. I Domenico Scarlatti jak przyjedzie, to zaczął komponować tak jak Hiszpanie bardziej niż, a potem Antonio Soler, Hiszpan, już robił miks tego, także też wspaniała muzyka i w ogóle mnóstwo rzeczy mało znanych, a powinny być dużo, dużo bardziej znane, właśnie dlatego, że my jesteśmy tym krajem katolickim i to powinno być bardziej znane, jakoś tak ciągle nic, jakoś bardzo dziwne to wszystko jest. Tak to wygląda. No może i Centrum Europejskiego Malarstwa, Włochy i Holandia, okej, ale może i tak nawet, ale pamiętajcie o Velázquezie, pamiętajcie o Francisco de Goya, to są wyjątkowi zupełnie malarze. No i El Greco, to był Grek, który miał jakieś trudne nazwisko, jakieś tam Temistokopoulos czy tam coś tam, ale dlatego po prostu nazywano go Grekiem. Świetne, co? El Greco. To tak jakby Polak Brzęczyszczykiewicz pojechał do Hiszpanii i nazywali go El Polaco. To coś w tym stylu, nie? Co za w ogóle gostki, że tak go nazwali, co za gostek, że tak się dał nazwać. Także chociaż był taki pisarz portugalski, który był żydowskiego pochodzenia, on się nazywał João de Silva i João de Silva i on został spalony przez inkwizycję, ale to w Portugalii. Portugalska inkwizycja była gorsza od hiszpańskiej często. Za niby tam jakieś herezje, a i tego João de Silva nazywali O Judeu, czyli Żyd. <laughs> Także też niezłe jaja. Także to ten El Greco nie jest aż tak ten. No i właśnie takie rzeczy trzeba zobaczyć i ja sam się cieszę, że to będę się temu lepiej przyglądać. Nie, Caravaggio był Włochem, ale ponieważ walczył na noże w knajpach, to ludzie myślą, że był Hiszpanem, bo z tym się Hiszpania kojarzy. Hiszpan jest raczej taki, że zanim sięgnie po miecz, to 15 razy się zastanowi, a potem jak tnie, to już tak, że raczej nie ma czego zbierać. Po Hiszpanii będzie Rusia, po Hiszpanii będą Chiny, potem będzie Rosja. Tak, Zapatero trzeba oddemonizować. Słuchajcie, mitów jest naprawdę od groma. Także ja się cieszę bardzo na Hiszpanię i już nawet przebieram normalnie las piernas, żeby już kończyć Francję, mimo że uwielbiam Francję. Ja Hiszpanii wróżę przyszłość dobrą, ponieważ Hiszpanie mają, mimo za dużych wydatków publicznych, oni jeszcze mogą odkręcić umowę z Europejskim Bankiem Centralnym i z Niemcami. Dodatkowo problem mieszkalnictwa i bezrobocia jest tam temperowany, o czym się zapomina, przez dobre stosunki rodzinne, społeczne. Duże rodziny, duże mieszkania, największe mieszkania białego człowieka poza Stanami Zjednoczonymi. Metraż na człowieka to jest też bardzo ciekawe i bardzo dziwne. Może wynika z tego, że wnętrze kraju jest puste, Nie wiem właśnie, że jest takie, ziemia jest jakby tańsza przez to albo coś. To jest bardzo ciekawe i właśnie wydaje mi się, że jeżeli oni tylko okiełznają wydatki publiczne, a oni mają też dobrych imigrantów, bo oni mają mały przyrost własny, ale mają fantastycznych imigrantów, mają całą Amerykę del Sur, swoich ludzi z Ameryki Południowej, mają mnóstwo ludzi, którzy chcą u nich być i mówią już po hiszpańsku, do tego Rumunów, którzy świetnie adaptują i całe miasteczka, które są wyludnione, ponieważ wszyscy szukają trabajo en las ciudades, to do małych pueblos przyjeżdżają Rumuni i bardzo szybko się hiszpanizują. Także słuchajcie, coś fantastycznego. Myślę, że to może być niezły hicior, żeby człowiek o liberalnych poglądach napisał książkę o historii Hiszpanii w Polsce, a nie ciągle jakieś, kurde, zubińskie i wielomskie. No to tyle. Adios!